Czy znacie Państwo bajkę o przebiegłym wilku, który przebrał się za babcię i opowiadał dziwne historie, żeby oszukać czerwonego kapturka? Czy kogoś wam przypomina? Na przykład bajki Donalda Tuska, że energia i gaz w Polsce są drogie, bo PiS. O wojnie i pandemii Tusk oczywiście zapomniał. A także o tym, że dzięki działaniom rządu ceny energii w Polsce są dziś jednymi z najniższych w Europie. Tusk załamuje ręce nad cenami energii, ale to jego fatalna polityka wobec Rosji jest jedną z głównych przyczyn dzisiejszego kryzysu, a jego polityka klimatyczna wobec Unii Europejskiej to długa lista katastrofalnych błędów i bolesnych porażek, za które Polska płaci do dzisiaj. Nie potrafił zablokować projektu Nord Stream, który jest główną osią obecnych problemów w całej Europie. Może dlatego, że prosiła go o to jego najlepsza koleżanka. A znacie bajkę Donalda Tuska o prorosyjskim PiSie? To sprawdźmy. Rząd Tuska próbował przedłużyć umowę gazową z Rosjanami do dwa tysiące trzydziestego siódmego roku. Umorzył Gazpromowi ogromny dług jednego miliarda dwustu milionów złotych. Zaprosił Rosjan do prywatyzacji Lotosu i nie chciał budować Baltic Pipe. Zresztą sami posłuchajcie.
Polska i Rosja mogą naprawdę dużo razem zrobić i zarobić.
Z tym, że zarabiali głównie Rosjanie. Za jego rządów ponad dziewięćdziesiąt procent ropy naftowej było importowanej właśnie z Rosji.
My ze swojej strony z premierem Putinem przypilnujemy, aby nikt piachu w tryby nie, nie sypał.
Tusk popiera inwestycje w energię atomową? Super, bo obiecywał elektrownię atomową do dwa tysiące dwudziestego roku. Ale nie byłby sobą, gdyby i to nie okazało się bajką. W końcu bajka o fotowoltaice i energii z O Z E. Według Tuska tu też wszystko jest źle. Ale w jakiś cudowny sposób, czyli dzięki rządowym programom, w ostatnich latach Polska przeżywa wielki wzrost w tych obszarach. Uważajcie na wilka przebranego za babcię. Nie dajcie się nabrać na jego bajki.